Dzień dobry. Sadzimy drzewka. Gale Brookfield pożyczyłem, znaczy Rafał Przybylski pożyczył mi frezarkę MCS-a z Warki i powiem Wam, że <clears throat> mam porównanie między Winasem a MCS Warką. Jakbym miał kupować, <clears throat> to Winasa bym nie kupił za 80 tysięcy. Wolałbym tą z MCS-u za połowę pieniędzy. On około 30 tysięcy teraz kosztuje i robi taką samą robotę. Naprawdę. Także przepłacanie takich pieniędzy za firmę to jest bez sensu dla mnie. Bo ktoś coś chce. Chyba ten Winas teraz 80 koła kosztuje. Takie przyjechały drzewka od Kamili. Drzewka są piękne. Niektórzy narzekają, że Kamila słabe drzewka ma. Słuchajcie, prawda jest taka, że drzewek się nie zamawia w marcu. Tylko drzewka się zamawia 2 lata wcześniej. To jest zamówienie. O, które nie weźmiemy. Ładne rozgałęzienia. Co najwięcej mnie interesuje, to korzeń. Bardzo duży korzeń. Cena 22 zł za taki towarek. Tutaj dokupiłem sobie, to jest dokładnie Everest. To jest zapylacz do Rubinstara. Everest i tu jeszcze jedna była odmiana. Także tu jest regał, nic jest nieruszane. Już Wam mówię, ile jest na regale. 490 sztuk. To widać, ile tych drzewek jest. Tu mamy 490 sztuk, a tam jest 460 sztuk. No, drzewka są potężne. Dobra, wsadziliśmy trochę, idę Wam pokazać, jak to wygląda. To jest Gala Brookfield, fajnie kwitnie.
Ładnie to się wszystko rozkwita. No tak wygląda wsadzone. No. Także robi to wrażenie. Znaczy góra i tak będzie wszystko ścięte. Gala Brookfield, Bigant 26. Ale jest masa rozgałęzień. To, że one są długie, to i tak to nic nam nie daje. Będzie wszystko ścięte, o, tak króciutko. Ale mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Dobre kąty. Nic tu nie, tego tylko wytniemy na gładko. Ale tu się wszystko fajnie pościna. Także to jeszcze będzie wyrównane wszystko. Na razie to jest tak przysypane, ale pod frezareczkę się fajnie. To jest puch. Już takiego drzewka się nie da wyciągnąć. Ułamie się na szczepieniu. <clears throat> Drzewko grube. Obejmuję go ręką. Proste. Tam jeszcze będzie trzeba przejść. O. Ma padać to się wszystko. I sad już rośnie, co? Nie warto, słuchajcie, nie warto kupować drzewek słabej jakości, bo tylko kupujemy sobie robotę. Drzewko, które nie urosło w szkółce, w sadzie też nam nie urośnie. Przecież w szkółce jest pędzone, tam jest podlewane, idą odżywki, wszystko. Tam nawozu to jest nieszczędzone. No. Także piękne drzewka. I teraz przyciąć, nawóz, woda i myślę, że w przyszłym roku już będzie owocowało.
A kupi się takie za 7 czy za 8 zł. To można sobie ręce urobić. Garba człowiek dostanie od tej roboty. Kasy trzeba pakować, bo trzeba pryskać. A gówno zbieramy. Także powiedziałem, 22 zł, Kamila, mogę ci zapłacić, ale drzewko ma być, korzeń ma być gruby. Dużo tego korzenia, żeby miało co jeść, czym się najeść. Dobra, idę po ciągnik i zaczynam frezować. Frezujemy i od razu sadzimy. Także działka będzie super. 2200 tu wejdzie. Co 80 cm sadzimy. Za dużo drzewek trochę zamówiłem, nie wiem jak ja liczyłem i musieliśmy zagęścić do 80 cm. 3 na 80 sadzimy. <clears throat> Ładnie kwitnie.